Cześć, tu Kamil, a to moje ulubione jabłko, McIntosh. Uważam, że ma wyjątkowy smak, ale jeszcze bardziej wyjątkowe jest to, że wyrosło na drzewie, które ma ponad 200 lat. Oryginalne drzewo McIntosh zostało spalone, a następnie obumarło w 1910 roku. Ale zanim obumarło, jego gałęzie zostały przycięte i połączone z korzeniami innych jabłoni w procesie zwanym szczepieniem, który był wielokrotnie powtarzany w celu wytworzenia wielu klonów, z których jeden wydał nowe jabłko. Klony te, które wszystkie razem nazywamy odmianą McIntosh, są zasadniczo tym samym drzewem podzielonym na kawałki i ponownie wyhodowanym w innym miejscu, więc wszystkie mają te same geny i cechy, co oznacza, że wszystkie są równie smaczne. Ale wszystkie są równie podatne na te same choroby i szkodniki, a także na zmieniające się warunki klimatyczne i preferencje konsumentów. Przypuszczam więc, że dobrze byłoby mieć do wyboru nowe odmiany jabłek, nawet jeśli nie są tak niesamowite jak McIntosh, ale okazuje się, że jest to o wiele trudniejsze niż się wydaje. W przypadku innych roślin, takich jak zboża, możemy tworzyć nowe odmiany naprawdę szybko, ponieważ produkują one nasiona w ciągu jednego roku, z których wyrasta potomstwo o przewidywalnych cechach. Możemy więc szybko wyhodować tysiące kombinacji rodziców, wybrać najlepsze potomstwo i zrobić to ponownie, skutecznie hodując nowe odmiany w zaledwie 3 lata i wprowadzając je na rynek równie szybko. Niestety drzewa owocowe są nieprzewidywalne. Ze względu na ich skomplikowaną genetykę, nawet jeśli skrzyżujemy rodziców o dobrych cechach, prawie całe ich potomstwo będzie słabo rosło lub będzie miało przeciętne owoce. Dlatego na początku XIX wieku rodzina McIntosh musiała odciąć gałęzie od swojego oryginalnego, wyjątkowego drzewa, aby zaszczepić je na korzeniach innych drzew. Drzewa owocowe są równie powolne, wyhodowanie ich z nasion zajmuje dziesięciolecia. A jeśli uda ci się wyhodować jedno o obiecujących cechach, nadal musisz zaszczepić je na wielu różnych korzeniach w różnych miejscach, aby sprawdzić, czy jego klony dobrze rosną w różnych warunkach, co zajmuje kolejną dekadę. Następnie, jeśli klony dobrze wyrosły, co oznacza, że odmiana jest dobra, rolnicy mogą zostać przekonani do szczepienia gałęzi na korzeniach we własnych sadach i czekania kolejnej dekady, aż gałęzie wyrosną na drzewa i będą produkować jabłka. Wreszcie, po dziesięcioleciach rozwoju odmiana jest gotowa do sklepów. Ale ponieważ konsumenci są kapryśni, nie ma gwarancji, że im się spodoba. Ach, ludzie. I właśnie dlatego udane odmiany jabłek nie pojawiają się zbyt często. Najpopularniejsze z nich mają średnio 120 lat. Dotyczy to wszystkich drzew owocowych. Na przykład pomarańcza Navel ma 200 lat, a ty mogłeś jeść tę samą odmianę gruszki co Abraham Lincoln lub przekąsić ten sam rodzaj figi co Kleopatra. Pomimo długich przeciwności, co kilka dekad hodowcy drzew trafiają na złoto. Na przykład jabłko Honeycrisp zadebiutowało w 1991 roku po dziesięcioleciach hodowli, uprawy i testów, a dzięki swojemu miodowemu smakowi i chrupiącej teksturze, a także długiemu okresowi przydatności do spożycia, od tamtej pory jest bestsellerem. I kto wie, jakie inne nowe odmiany pojawią się na rynku, które wywrócą nasz kosz z jabłkami do góry nogami.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału Minuta z Ziemią. Daj nam łapkę w górę i bądź z nami na bieżąco.